Cześć, witajcie w Solniczce. Dzisiaj do przetestowania mam produkt Sera Marin do usuwania krzemianów w akwarium morskim, ale także na odwrocie pisze, że można spokojnie stosować go do akwarium słodkowodnego. Koszt to około 50 zł z przesyłką kupiłem na Allegro. I taka tutaj, jak widzicie, 500 gramowa opakowanie 500 gramowe wystarczy na około 250-300 litrów w zbiorniku. Wsadziłem dokładnie dzień wcześniej do mojego filtra kubełkowego. Jak widzicie, po pierwszym dniu krzemianów raczej przybyło niż ubyło, ale chcę to przetestować przez cały tydzień, może tyle potrzeba na usunięcie i wtedy nakręcę następny filmik, oby z lepszymi rezultatami. Może się uda, a może będzie kolejna porażka. A więc doradzajcie, komentujcie i pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do oglądania następnych filmików.